Cześć, nagram dla Was y, krótki filmik z serii Pogadanek przy kawie. No więc, mam swoją kawę i chcę Wam dzisiaj opowiedzieć trochę o przyzwyczajeniu kota do transportera. Moja Luna miała taki problem z plastikowym transporterem, że strasznie się go bała. Nie chciała do niego wchodzić, y, wpakowana do transportera od razu się wrywa i chciała uciekać. <clears throat> Przepraszam, co z tym zrobić? Ja dla swojej zrobiłam taki mały myk, czyli kupiłam transporter materiałowy i okazało się, że mój kot boi się głośnych dźwięków, boi się tych klipsów na plastikowym transporterze. Boi się również hałasu rączki u góry transportera, kiedy go podnoszę i ta rączka potem opada, jak chcę go położyć. W transporterze plastikowym bardzo dużo stresu odczuwała. Kładłam jej tam kocyki, zachęcałam smakołykami, kładłam tam nawet kocimiętkę dla uspokojenia, czy patyczki Matatabi. Nic niestety nie pomogło, jedynie zmiana transportera. Jeżeli twój kot się boi, możesz spróbować innych materiałów, takich jak właśnie em, taki utwardzony, kurczę, nie wiem jak to nazwać nawet, ale to jest plastikowa jakby mm, obudowa, tylko że pokryta materiałem, czyli on jest stabilny. Są też y, pluszowe nawet transportery. Możesz użyć koca, y, żeby wyłożyć cały transporter, czyli też zrobić taką budkę. Może twój kot się boi, y, kiedy po prostu siedzi lub leży na czymś, co jest plastikiem, nie kocem. Możesz spróbować różnych zapachów. Postaw transporter w pokoju tak, żeby w środku nocy, kiedy wszyscy śpią, kot mógł sobie spokojnie eksplorować. On z poczucia bezpieczeństwa, jako ten jedyny drapieżnik nocny, będzie na pewno do niego podchodził, wąchał, czy nawet wchodził do środka. Pomoże mu się to też oswoić. Możesz potraktować transporter jako część zabawy, czyli w trakcie, kiedy machasz zabawką na przykład na wędce, połóż ją w transporterze. Zachęć kota do tego, żeby mu pokazać, że może obok tego transportera poruszać się dosyć swobodnie i bezpiecznie. Transporter też nie zawsze powinien yy, oznaczać podróż. Może stać w pokoju przez na przykład pierwsze trzy dni przed momentem, kiedy chcesz kota naprawdę wpakować do transportera i załóżmy pójść z nim do weterynarza, ponieważ również borykałam się z tym problemem, że yy, planując z Luną pójść do weterynarza, wyjmowałam transporter i ona siup, pod wannę, koniec, nie ma kota, nie wyjmiesz. <laughs> No i tyle było z naszej podróży.
Zdarzają się również takie przypadki i osobiście byłam świadkiem, gdzie dziewczyna u weterynarza zamiast mieć kota w transporterze, trzymała go na kolanach z kocem. Wow, byłam pełna podziwu. To oznacza, że kot jej bardzo ufa. To również oznacza, że ten kot czuje się bezpieczniej, kiedy nie jest zamknięty. Twój kop, kot również może mieć klaustrofobię. Jeżeli boi się wszelkich rodzajów zamknięć, spróbuj po prostu, jeżeli nie będzie się wyrywał, a niektóre koty na dworze po prostu sztywnieją ze strachu, zawinąć go w koc w taki sposób, żeby się z niego nie wyrwał. Pamiętaj o szelkach również. Trzymać go na smyczy i spróbować w taki sposób go gdzieś wziąć. Możesz najpierw powychodzić na klatkę, powracać, jeżeli mieszkasz w domu, do ogrodu i powracać, żeby po, po prostu kot nauczył się przebywania na twoich ramionach bez konieczności ucieczki. <clears throat> Wprowadzaj również elementy odstra- nie odstraszające, tylko dekoncentrujące. Na przykład, jeżeli masz dzieci, poproś, żeby pobiegały z piłką gdzieś wokół ciebie, kiedy stoisz z kotem na rękach na zewnątrz. Sprawdź, czy kot nawet lekko przestraszony czy zaniepokojony nie będzie próbował ucieczki. To samo jeżeli chodzi o jazdę samochodem. Ja ze swoją spokojnie teraz z tym materiałowym transporterem jeździmy samochodem, ale znam koty, które po wejściu do auta cały czas miauczą. I znam również kota, który wystarczy, że jest na szelkach, na kolanach swojej właścicielki i jest bardzo spokojny podczas podróży. Próbuj, eksperymentuj i sprawdzaj, co twój kot lubi, a czego powinieneś unikać. To tyle na dzisiaj. Cześć!